Czy podróże w czasie są możliwe? Na pewno latające kudły kota są <laughs> możliwe. I tak, i nie, niczym podróże Schrödingera. Efektowne podróże w czasie są tym, co Michio Kaku nazywa niemożliwością typu pierwszego, czyli stan naszej obecnej wiedzy absolutnie na to pozwala, ale stan technologii już nie. Ale zaraz, zaraz, czy ja powiedziałem efektowne? Zacznijmy od początku. Żyjemy w czterech wymiarach. W długości, w szerokości, w wysokości oraz w czwartym wymiarze, wymiarze czasu. Każde wydarzenie w historii ma swoje koordynaty w czasie i przestrzeni i to właśnie nazywamy czasoprzestrzenią. W pierwszych trzech wymiarach możemy poruszać się dowolnie. Możemy iść do przodu, do tyłu, w prawo, w lewo, w górę lub w dół, ale w czasie jesteśmy poniekąd skazani tylko na jeden kierunek. A w zasadzie to zwrot. W fizyce to jest kierunek, a to są różne zwroty. Tak więc można powiedzieć, że cały czas poruszamy się w czasie, do przodu. No ale to nas nie urządza. My chcemy zobaczyć ludzkość za 100 lat, chcemy zobaczyć Ziemię za 200 lat, chcemy polecieć 7 miliardów lat w przyszłość i zobaczyć, jak nasze Słońce spuchnie i pochłonie naszą planetę. I w zasadzie jest to możliwe. Albert Einstein wywnioskował, że czas jest względny. Nie w każdym ośrodku porusza się tak samo, że można go zwolnić. Dwie podstawowe rzeczy są w stanie zakrzywiać czas. Jest to prędkość oraz jest to grawitacja. W zasadzie to im szybciej się poruszamy, im bardziej zbliżamy się do prędkości światła, tym bardziej zwiększa się nasza masa. Dlatego nie pędźcie za szybko do lodówki, bo wtedy tyjecie. W momencie, gdy zaczynamy zbliżać się do naprawdę wysokich prędkości, nie takich, jakie jesteś w stanie wyrobić swoją betą, czas dla podróżującego zaczyna zwalniać. Nazywamy to dylatacją czasu. Zjawisko to polega na tym, że czas dla podróżującego będzie biegł inaczej niż dla obserwatora z Ziemi, gdzie dla podróżującego może minąć 10 minut, dla obserwatora może minąć tych minut 20. No dobra, ale co to są wysokie prędkości? Dajmy na to, tu mam ściągawkę, 269 813 212 metrów na sekundę. A tak przy okazji jest to raptem 90% prędkości światła. Na razie nie potrafimy do tej prędkości nawet się zbliżyć. Najszybszą sondą, jaką wypuściliśmy, jest Parker Solar Probe, która osiągnęła raptem 68 600 metrów na sekundę. Sprawdzałem, czy na ściągawce, czy się zgadza. Lecz jeśli byśmy z tą prędkością podróżowali przez rok, wówczas na Ziemi minęłyby ponad 2 lata. Tutaj macie wzór na dylatację czasu, możecie się nią trochę pobawić, a dla tych, którym się nie chce, w linku w opisie zostawiam do tego kalkulator. Ale naprawdę imponująca dyletacja ma miejsce, gdy zaczynamy przekraczać 99% prędkości światła. Mamy 99,9999 i tak dalej. I w tym momencie, jeśli byśmy poruszali się z takimi prędkościami przez rok, wówczas na Ziemi minęłoby 780 lat. Jednym z rekordzistów, który zyskał najwięcej na dyletacji czasu, jest astronauta Scott Kelly. Będąc prawie rok na pokładzie ISS, zestarzał się wolniej od swojego brata bliźniaka, który był wtedy na Ziemi, o niecałą 1/100 sekundy. Podobne efekty zwalniania czasu możemy zaobserwować blisko bardzo masywnych obiektów, a w zasadzie nie musimy daleko szukać, ponieważ nasze stopy starzeją się wolniej od naszej głowy, ponieważ są bliżej środka masy planety. Oczywiście dla nas ta różnica jest niezauważalna, ale można ją zaobserwować przy pomocy specjalistycznych zegarów atomowych. Czyli ta różnica istnieje. No ale jak ustaliliśmy, takie drobizny nas nie urządzają. Tak więc wsiadamy do kosmicznego autobusu i lecimy do centrum naszej galaktyki, gdzie zobaczymy Sagittariusa A, supermasywną czarną dziurę, miliardy razy cięższą od naszego Słońca. Zaczynamy więc orbitować wokół niej, trochę powyżej horyzontu zdarzeń, czyli tej przestrzeni, która okrywa osobliwość, czyli miejsce, w którym grawitacja jest już tak potężna, że trzeba nie tylko ściskać same atomy, ale przestrzenie między konkretnymi atomami oraz dodatkowo jeszcze przestrzenie między kwarkami. I gdy zaczynamy wokół niej orbitować, czas dla nas zaczyna zwalniać względem tego, jak płynie dla obserwatorów z Ziemi. Wyglądałoby to mniej więcej dokładnie tak jak w filmie Interstellar, czyli nie zaczęlibyśmy nagle mówić wolno, tylko dla nas płynąłby czas zupełnie normalnie, ale na Ziemi w tym samym momencie mijałyby dziesiątki, setki lat. Czyli jest to paradoksalnie idealne miejsce, aby doczekać się, aż w Polsce będzie normalnie. No ale dobra, załóżmy, udało nam się, wylecieliśmy 100 lat w przyszłość, bardzo nam się to spodobało, chcemy wrócić do przeszłości, żeby podzielić się tym, co wiemy. No właśnie nie do końca. Na stan naszej obecnej wiedzy podróż w przyszłość jest biletem w jedną stronę. Wielkim przeciwnikiem teorii w ogóle podróży w czasie był Stephen Hawking, który przeprowadził nawet dosyć osobliwy eksperyment. Otóż zorganizował przyjęcie dla podróżników w czasie. Mankament był w tym taki, że zaproszenia na tę imprezę wydrukował dopiero po całym przyjęciu. No ale tak, skoro podróże w przeszłość są niemożliwe, no to nie możemy nic z przeszłością zrobić? Nie do końca. Otóż możemy przeszłość obserwować. I to nie na zdjęciach czy na filmach, ale na żywo. Od powstania nasza planeta emituje sygnały świetlne, naturalnie światłem odbitym. Wygląda to mniej więcej jak kamień rzucony do jeziora. Fala czy też bańka świetlna rozszerza się, jeśli nic jej nie zatrzyma, to będzie się tak rozszerzała w nieskończoność. Naturalnie interwały między tymi sygnałami są o wiele mniejsze. Podczas każdej zeptosekundy wysyłane jest miliardy miliardów fotonów, a i w jednej sekundzie mieści się tyle zeptosekund.
Nawet nie będę próbował tego przeczytać. Mimo że prędkość światła jest ogromna, to w skali kosmicznej jest spektakularnie mała. Od kiedy zacząłem do Was mówić w tym filmiku, światło zdążyło mniej więcej stąd dotrzeć gdzieś tutaj. Tak więc patrząc w gwiazdy, nie widzimy ich w takim stanie, jakim są obecnie. Widzimy ich odległe fotografie, ponieważ światło z tych gwiazd potrzebuje określonej ilości czasu, aby trafić do naszych oczu. I tak Syriusza oglądamy teraz, jak wyglądał 6 lat temu, a mgławicę Kraba jak wyglądała ponad 6000 lat temu. I teoretycznie moglibyśmy zobaczyć w ten sam sposób również Ziemię. Wsiadamy więc do naszego super zaawansowanego teleportu, który przenosi nas 610 lat świetlnych stąd. Tam właśnie dociera bańka świetlna, którą nasza Ziemia wyemitowała 610 lat temu. Wyciągamy nasz super zaawansowany teleskop, który jest w stanie wychwytywać tak delikatne światło i kierujemy go na Ziemię. I co widzimy? Bitwę pod Grunwaldem. Na żywo. Boston, Massachusetts. I w zasadzie w tej technologii obserwacyjnej nie ma granic. Możemy się przenieść ponad 2000 lat świetlnych stąd i zobaczyć, jak pewien jegomość chodzi po wodzie, a gdzieś tam ponad 4,5 miliarda lat świetlnych stąd jest obraz, który ukazuje, jak Ziemia wyłania się z dysku protoplanetarnego. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia w przyszłości. Może w przeszłości. Dysku protoplaterna.